Witam. Po tej stronie Świstak. Na przykładzie pary walutowej funt brytyjski w stosunku do dolara kanadyjskiego na interwale H1 chciałem pokazać, jak według mnie może tutaj się zachować cena, kontynuując wzrosty. Ale najpierw ostrzeżenie o ryzyku.
Zaznaczam, że nie namawiam nikogo do inwestowania na giełdzie, ani do zakupu czegokolwiek związanego z jakąkolwiek giełdą i z jakimkolwiek inwestowaniem. Inwestowanie to duże ryzyko utraty kapitału. Musisz pamiętać, że większość inwestorów notuje straty na kontach. Statystyki podają, że jest to od 70 do 91% inwestorów. Materiały prezentowane tutaj są tylko poglądowe i w celach edukacyjnych. Prezentuję tylko i wyłącznie mój sposób myślenia i nie musisz się z nim zgadzać. Każda decyzja przez Ciebie podjęta jest tylko i wyłącznie Twoją decyzją i nie możesz obciążać mnie konsekwencją Twoich wyborów.
Jak widzimy, cena troszeczkę już daleko odeszła, ale mimo wszystko chciałem się podłączyć i dalej kontynuować wzrosty, no i spróbować to rozegrać. Mieliśmy tutaj wcześniej przebicie Kinjuna, mamy przebicie chmury, no i mam nadzieję, że cena pójdzie dalej w górę. Przejdę sobie interwał wyżej. Mam na H4 Tenkana i Kinjuna, co dla mnie jest bardzo istotne. Tenkana i Kinjuna oraz chmurę ustawioną na wzrosty. Jest to ten sam kierunek, na którym ja w tej chwili chcę grać, czyli na H1. Tutaj mam ustawionego Tenkana, Kinjuna i chmurę też w górę, więc mam nadzieję, że dynamika będzie długa i trwała. Ustawię sobie świstaka na zamierzonym pomiarze, czyli chcę grać przebicie chmury. Tutaj mam eleganckie przebicie, bo przebicie mi dochodzi w postaci turbo dla mnie przebicia tak zwanego, bo oprócz przebicia chmury mam przebicie też Tenkana i Kinjuna. Jak widać, cena doszła do zasięgu 161,8 z tego ustawienia, no i jest odpoczynek. Sprawdzę jeszcze sobie ustawienie z przebicia Kinjuna. No i proszę bardzo, wartości mi się pokrywają. Mam 423 z przebicia Kinjuna i 161 z przebicia chmury. Wchodzę piętro wyżej. Jak widzimy, ustawienie jest jak najbardziej prawidłowe w moim kierunku, ale jest sygnał, który jest dla mnie złowieszczy i dlatego przeszedłem w tej chwili interwał wyżej. Czyli mam taką szpilkę, którą opisuję w e-booku. Muszę wziąć to pod uwagę przy ustawianiu indykatora świstaka. Taka szpilka mi mówi, żebym zwracał uwagę, jak ustawiam świstaka i dokąd chcę grać. Mam nadzieję, Czy dobrze to ocenię. Wracam na interwał niżej. Jak widzimy, mam wybicie tej strefy, no i korektę. Mamy piątek, więc czekam na przyszły tydzień. Jeszcze jedną rzecz sprawdzę. Ustawię sobie, przesunę teraz sobie tę linię, żeby nie zagracać rysunku. Na szczyt tej szpilki właśnie wracam oczko niżej. Strefa oporu pojawia się w strefie, którą ja często pokazuję na filmach i zwracam na to uwagę, czyli między płaskimi kinjunami. Ustawię sobie taki kanał oporu. Mamy płaskiego jednego kinjuna, płaskiego drugiego kinjuna. Wykasujemy, żeby nam nie przeszkadzało. Przeciągniemy sobie kanał. No i proszę bardzo, jak widzimy, w tym kanale cena oporowała. Ja się takim kanałem posługuję, jest dla mnie pomocny. Jak widzimy, strefa kanału jest tolerowana. No i teraz co jako ciekawostka? Mamy pierwszą świecę, która wybija ten kanał, czyli to jest ta świeca. Założenie, tak jak powiedziałem, mam, że cena dojdzie do zasięgu 261,8 i ustawię sobie tutaj linię. Mam nadzieję, że oczywiście ta cena dotąd dojdzie. Zmierzę sobie jeszcze jedną rzecz, czyli zmierzę konkretnie sobie tą świecę, która mi wybija ten kanał w taki sposób. I proszę bardzo. Jak widać, pomiar tej świecy pokrywa się jako wartość jego maksymalna ze strefą, do której chcę grać, w postaci 261,8. Jak cena będzie dochodziła do tej strefy, muszę być dosyć ostrożny, ponieważ widzimy tutaj, że mamy płaskie SSB, twisty i płaskie chmury. Więc tutaj w tej strefie może być jakiś opór, więc muszę tutaj asekurować się, przesuwając w odpowiednie miejsce swojego stop lossa, żeby cena mi cofnęła, no to żebym miał cały czas operację na zarobku. Strefa będzie teraz do wykasowania, bo jest już niepotrzebna. I teraz rozegrałbym to w taki sposób. Poczekałbym, aż cena dojdzie i wybije mi z tego ustawienia, z interwału wyższego, wybije mi te 161. A dlaczego? To już podpowiadam. Jak sobie tutaj przesunę świstaka na przybicie tej chmury, to widać, że strefa się pokrywa, a jest to przy okazji retest chmury z interwału niżej. Więc tą strefę bym po prostu sobie odpuścił i jej nie będę grał. Po wielu stratach na koncie odkryłem, że taką strefę lepiej sobie odpuścić, a zagrać większego pewniaka. Dlaczego? Ponieważ cena, jakbym tutaj sobie wystartował, mogłaby dojść do tego poziomu, napotyka opór w postaci tych dwóch zasięgów oraz mamy płaskie chmury, konkretnie SSB i płaskiego Kinjuna. Już się nieraz przekonałem, że cena potrafi do takiej strefy dojść, a później robi mi kuku na koncie. Więc odpuszczę sobie to, nie będę się napinał, bo mi to nie jest do niczego potrzebne, a zagram strefę powyżej tych oporów. Mam do zgarnięcia minimum 130 pipsów, co mnie jak najbardziej zadowala. Może troszeczkę więcej się uda, zobaczymy. Poczekam, aż zostanie wybita ta strefa. Będę miał swój punkt B. No i po wybiciu punktu B będę jechał wyżej. Cały czas pracując na interwale konkretnie H1. Pozostawię to w takiej strukturze, w takim ustawieniu i zobaczymy, jak to będzie w przyszłym tygodniu. Witam w części drugiej. Jak widzimy, cena doszła elegancko do zasięgu przeze mnie zamierzonego, czyli 261,8 z przebicia chmury. Przejdę oczko wyżej. Mówiłem, że robię tutaj jeszcze pomiar na świecy, która wybiła mi kanał oraz tą szpilkę. Odpuszczę sobie ten ruch, który jest ceny do zasięgu 161,8 z pomiaru tej świecy oraz w tym wypadku na H4 z ustawienia świstaka na przebiciu tutaj Kinjuna, a na interwale niżej jest to w tym wypadku retest chmury, a ja grałem akurat nie retest, tylko przebicie. Mówiłem, że sobie tą strefę odpuszczę i bardzo dobrze, bo nie wiadomo, jak tutaj się cena zachowa. Poczekam sobie na wybicie mierząc oczywiście na H1, na wybicie tej strefy. No i proszę bardzo, mam świecę, która wybija korpusem tą strefę i tutaj mogę to sobie przyjąć, ten szczyt świecy, czyli konkretnie knot, jako punkt B, lub mam bardziej zdecydowane wybicie i mogę którąś z tych świec, albo tą, albo tą świecę przyjąć jako punkt B. Ja akurat przyjąłem większego pewniaka, czyli poczekałem i tutaj nie dotykałem świecy, a przyjąłem tą świecę jako pewniak przebicia. Mam za plecami szpilkę, więc ustawiam sobie, mimo to, że ta świeca jest przebijająca, nie ustawiam sobie w tym miejscu, pokażę, punktu B, ponieważ tutaj wcześniej znajdowała się cena, więc sobie dla bezpieczeństwa przesuwam sobie punkt B na to miejsce, ale tu mam potwierdzenie ruchu w górę. Takie ustawienie i rozmyślenie powoduje mi to, że nie wchodzę sobie na tej świecy i nie przeżywam ewentualnej korekty. Tu na szczęście jest minimalna, więc nam by krzywdy nie zrobiła. I dopiero wchodzę na tej świecy. I ta świeca była dla mnie strefą wejścia w rynek. Mamy delikatną korektę, przez którą nam się nic nie dzieje, a później bardzo dynamiczny ruch do zasięgu, który wcześniej ustawiłem. I proszę bardzo. Tak jak wspominałem, tutaj mam 120 prawie pipsów, tu mam 130 pipsów. Ja sobie ustawiłem swój take profit na kilka pipsów przed zasięgiem 261, już asekurując się, gdy cena docierała do tej strefy, o której wspominałem wcześniej z pomiaru świecy przebijającej mój kanał, mniej więcej w tym miejscu. I tutaj na tej świecy miałem operację zamkniętą. Tu był mój take profit, a z tej świecy był start. Tutaj zamknę, jeszcze raz pokażę. Tutaj mieliśmy punkt B. Ta świeca była świecą decyzyjną wejścia w rynek i ten cały ruch był dla mnie zarobkiem. Dziękuję i życzę powodzenia.